A! <laughs> Ale śmiesznie się. O! Jaki piękny dzień. O, jak fajnie w ogóle. Dobra, ja się ubiorę może w to i w to i może jeszcze kokardkę. O. Ubiorę sobie jeszcze kokardkę. Okej. Julka! A! Co to za pokój? A! Julka, spokojnie! Co to jest łóżko dla chłopaka? Julka! Spokojnie! To jest łóżko dla twojego braciszka. Jak to braciszka?
Zapomniałaś, że już masz brata?
No chyba tak. Jeszcze nie mam brata.
No bo jest w brzuszku, dlatego.
No. Ania, wstawaj!
Cześć.
Cześć.
Może ja się przebiorę. Już się nie mogę doczekać, kiedy braciszek się urodzi.
Ja też.
Julka, usuniesz się? Chyba gdzieś tu telefon dałam. A nie, nie tutaj.
Czekaj, bo wystaje trochę ci tutaj. O. Halo.
<laughs>
Ty chyba miałaś tutaj telefon.
One były w szafce. Tak.
A ja też mam gdzieś.
Cześć. Już dałam imię dla mojego pupilka.
No.
Pimpuś. Jak dinozaur Pimpuś.
Pimpuś.
<laughs> Idziemy na ten śniadanie?
Fajne. Aha. Chodź, Julcia.
Ja z pieskiem. O. Musi też zjeść śniadanie. A ty nie bierzesz swojego? Wiki?
Biorę swojego.
Wiki czy Wika ona to się nazywała?
Wika. No i Wiki. I ogólnie. Ja miałam jeszcze coś wziąć. Telefon jeszcze wezmę.
Ja zostawiłam na razie.
Dzwoni. Dzwoni mi akurat. Co to ja mam za ciastka?
Ostatnio ich nie zjadłaś.
Dobra. Chociaż przeterminowane chyba o 2 miesiące.
A właśnie, zostawiłem rzeczy w szkole. Kurde.
Dobra.
A właśnie, są otwarte szkoły, bo jest te kolonie. Przecież zapomniałam do mnie. Chodź, Julka.
Jakie kolonie? Nie ma...
No kolonie są. Zapomniałaś?
Kolonie?
No, jakieś tam kolonie były.
Nie pamiętam, chyba mają dopiero być.
Mają być albo są, nie ma. Okej, to chodźmy na śniadanie.
Okej.
Chodź, Julka. Ile ja cię wezmę?
A ja?
Uuu! Chodź, Milena. Cześć, tato.
Hej. A! Dziewczyny! A!
Co się stało, mamo?
Chyba zaraz będę rodzić.
Tato, mama za chwilę będzie rodzić.
O, co mam zrobić? Co mam robić? Matko, mam dzwonić po karetkę, czy co?
Milena, dzwoń po karetkę!
Już! Halo, dzień dobry. Nie odbierają. Nie, spróbuję się dodzwonić.
Odbierają.
O, dzień dobry. No my po karetkę dzwonimy.
Tak? A co się stało?
<laughs> Moja mama zaraz zacznie rodzić.
Dobrze, za chwilę przyjedziemy. Do usłyszenia.
Do widzenia. Przyjechali.
Chodźcie.
Chodź, mamo. Julka! Tato!
Tato. Din, din.
Dzień dobry, dzwoniliście? Nie, nie dzwoniliśmy. Nie no, oczywiście, że dzwoniliśmy. No, tu jest pacjent, pani. Nasza mama.
Dobrze, to ja zabieram mamę. Proszę przyjechać za jakieś później troszkę, za jakieś pół godziny. Musimy ją przygotować.
Jasne, okej. Super.
Do widzenia.
Do widzenia. Oj. Dobra, zapraszam tylko tutaj. Tu na najpierw. Tak. Jest. Pomyślała już pani, jak chce pani nazwać synka?
No, myślałam nad imieniem Franuś.
Bardzo ładne imię, mój mąż się tak nazywa.
Okej, to musimy panią przewieźć na salę operacyjną.
W sumie tutaj dopiero będzie rodzić chyba, co nie?
No, to proszę chwilkę poczekać. Za chwilę przyniosę lekarza.
A ja myślałam, że pani jest lekarzem.
Ja jestem tylko taką jakby...
Dobra, idziemy.
Okej. To robimy.
Cesarskie cięcie, czy co? Ja dam radę przecież urodzić.
No już właśnie to <laughs> robię, jak widać.
Proszę bardzo, oto Franuś. O, Franek! Muszę mu wyciągnąć ten smoczek. Musi oddychać. Czy umie oddychać, ale
Ojej.
ten smoczek. O, proszę mu ten. Proszę iść na salę. Dobrze. Ej, kojarzę skądś tą panią. Pani Julia? Pani Julia. Dzień dobry. Czy pani jest mamą od najlepszej przyjaciółki mojej siostrzenicy? Laury? Laury Chomikowskiej? Tak. Mama od Igi? Tak. Znamy się. <laughs> Znaczy, no, jakby znamy się.
O, pani urodziła już dzieciaczka, jak widać.
Tak. Mój to Bartuś.
A mój to Franuś. Idę się przebrać i za chwilę wracam. Może tu zostać na chwilkę?
Może, spokojnie.
Zostań tu, mały łobuzie. Nie, tu. Okej, przebrałam się.
Dalej w ten brzuch ciąży?
Nie, po prostu tak jest już.
Nie ma tutaj żadnego innego.
Ostatnio trochę jest grubną. <laughs> Przytyłam.
Dobra, to w ogóle ten smoczek musi mi ta pani oddać. Bardzo proszę. Dziękuję.
To jedziemy na...
Znaczy idziemy, bo tutaj też można w sumie leżeć. Dobra. O.
Okej. Dobrze, to ja pani przyniosę jeszcze wózek dla dziecka.
Gdzie to dziecko? O, tu kule różowe.
No, kulę możemy zabrać, bo to ostatni pacjent. Nie. Okej.
Okej.
Mhm. Ojej. Chyba...
Ciocia! Hej! Ciocia!
Mhm.
Ciocia Klara! Maja! Cześć! Cześć, Majusia, siostrzenico kochana. To jest mój synek, Franek, twój kuzyn. Mogłabym go potrzymać? Jasne! Czekaj, dam ci go na ręce.
Jaki słodki.
No, mega. O, ja też kiedyś byłam taka mała.
No, taka byłaś malutka, taka prawie sama. No, a gdzie jest reszta rodzinki? Powinna za chwilę przyjechać. Tata Maciek.
Hejo! Cześć! Ojej, to jest Franek! Oddawaj! Przepraszam. Tak my się na chwilkę odsuniemy.
O, jaki słodki mój braciszek. Nasz braciszek.
No tak.
Jaki słodziak.
No, też kiedyś taki byłem. Ale fajne!
<laughs>
Igor, złaź stąd, to nie dla ciebie już.
Szkoda.
O, a co to? Tabletki. Fuj! Ble. Co ty, Ania, boisz się to zjeść? Igor, nie jedz tego! Dajcie mi coś! Dajcie mi coś! Lekarz! Lekarz! Gdzie była ta pani?
Tutaj.
Dzień dobry, ja jestem pani Agnieszka.
Napij się tę kuleczkę.
Dziękuję! Ja zaraz zemdleję, proszę pani. Nic nie pomaga! Weź zjedz lekarstwo. Och, lepiej. No i dobrze. I w ogóle Igor miał przyjść na bilans. I Maja. Dobra, sprawdzimy wzrost. 1,10 m. <laughs> A ty, dziewczynko? Maja. Maja? Ile ty? 90. No, 90. 89.
Okej. Dobrze, mama musi odpocząć, więc proszę już opuścić salę.
No, szkoda. Myślę, że możemy z nim od razu pójść do domu.
Nie no, trzeba z nim przecież zostać.
No trzeba.
Mama musi zostać.
Ja też zostałam z Mają.
Dobrze, to ja już tu oddaję.
Franek, współpracuj z nami.
Dobrze, to my już lecimy. Pa!
Pa!
Pa, mamo, kochamy cię.
Pa!
Pa!
Pa, siora!
<laughs> Pa.
Pa, Max.
Okej.
No dobra. Proszę bardzo.